No dobra, spoko, spoko. Hmm, sprawdźmy ciebie. Okej, no dobra. O, no i cię.
Olga zginęła na starcie.
Cześć.
Tak.
Istnieje, co to za bejcik?
Wejdź w twojego mózgu po prostu. Nie znasz strategii starożytnych Shaolin.
Jakby ja ją widziałem przed chwilą.
Nie jest.
Czego grzecznie pytam?
Czy coś, coś się serio stało?
Proszę,
Że...
Dobra.
No znaczy, kogoś zauważyłem, myślałem, że widziałem kogo, ale nie wiedziałem.
Aha.
To był na prawym reaktorze, bo mogę oczyścić tę osobę.
To, to jest dosłownie najbardziej
Ja, ja byłem.
To Reggie clear z tego killa.
podręcznikowa... To jest najbardziej podręcznikowa, kurde, naj, no, wykorzystanie baita, jakie widziałem, że się stało, no.
Crafter, a może nie wiem, skocz z mostu, to ci pomoże?
tyle. Próbowałem, dzięki, odświeżyło mnie, dzięki temu e, przeanalizowałem wszystko i nadal doszłem do wniosku, że to jesteś ty. Wywalamy istnieje, tyle w temacie.
Moje wydaje mi się za, było do tej pory stuprocentowo prawdziwe.
Ja myślę, że to istnieje.
To nie jest ładna?
To?
No znaczy powiedziałem w pierwszej rundzie, że Miche... wtedy użyłem, użyłem w tej grze raz wydaje mi się. I wydaje mi się powiedziałem, że Michelos pieprzy głupoty. I pieprzył wtedy głupoty.
A, ale to nie znaczy, że w tym momencie Crafter
hmm.
Ale ja nie jestem Michelos.
Dobra.
Mm. Oddajemy głos na istnieje.
Zagłosuję na Fluka.
Aha, nie miło.
Aha, no fajnie.
Nie skipujecie, no.
G X win.
A.
Pierd...
No i dobra.
Nie!
A Iza chyba, a Iza kończy rundę, czy nie?
Nie.
No kończy. Aha. Adi. Przed
Skończyłeś to jest.
Szeż ja pi pi pi. Że komediego mi tutaj?
O!
O, Crafter! Uuu!
Zdarza się.
Działa.
E, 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 Nestim, Fifi, Michelos, Reggie.
Co?
Nie, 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 nie. Na sto procent nie.
Przecież Luke go oczyszczał.
Co? Co, co powiedział?
Że, e, Joa, Joa, jako sekretarz stanu sądzę, że to nie jest Reggie, naprawdę musisz mi w tym momencie zaufać, bo to nie to oczyścił się dla mnie
E, ale nie, ale nie, ale nie, ja mówię, to rozkampaniowałem. Ja mówię, to rozkampaniowałem.
Ale to dlatego, dlaczego mówisz, że Reggie?
Michelos, złapali nas!
Dwa.
Złapali nas, Michelos.
Jestem dobry.
Nie.
Działa, przecież ty... Widzisz ten napis u Craftera w zawiasie?
A, no rzeczywiście.
Naprawdę, co poradzić.
Na klata!
Na mnie.
On był zły Crafter czy nie? Czy, czy po prostu tak gadałeś?
No, Craft.
Crafter.
osiemdziesiąt procent info.
No, osiemdziesiąt procent
Nie wiem.
Ale nie, mi chodziło o nie istnieje, czy naprawdę? Nie, nie miał baita.
Y, no, on faktycznie zabił baita.
A, a.
A. No i
Może te dwadzieścia procent, panowie, może te dwadzieścia procent.
Ja wiem, że dwadzieścia procent, ale ja, ja bym szczerze, że was nie przekona, więc...
Mm,
Kraft był, Kraft był tym bait.
Michelos.
mm, no to się zastanawiam.
Aha.
No się zastanawiasz, no.
Okej, czyli...
Właśnie i mam problem.
E, czyli, czyli, czyli teraz tylko Crafter nie został w kampanii <laughs> wyborczej.
A dobra.
Ale to chyba nie ma znaczenia, doszliśmy do wniosku.
No.
No właśnie, dokładnie, dokładnie, Crafter, brawo. O, monarcha, spoko. A nie, mamy majora, nieważne. <laughs> Dobra, nieważne. Eee, co my tu mamy dalej? Nasima może... O Jezu, ale on... Dobra, chodźmy, chodźmy, chodźmy. Sprawdźmy kogokolwiek. Mhm. Inżyniera mamy. Spoko. E, Nest inwentowo. Kot. Kto? E, pytanie.
E, obstawiam, że fioletowy jest... Nie, dobra, kurczę.
Fioletowy, kurczę. Nie, dobra, pytanie, bo czy mamy, czy mamy inżyniera, bo to bardzo dobre pytanie jest. Mamy czy nie? Czy ktoś zobaczył, że jakieś sabotaże się naprawiają?
To, ja widziałem, ja widziałem.
A, ty widziałeś, okej. No to nie powiem, kto wskakiwał do węcika tego. No cóż, no cóż, co już można powiedzieć? Chyba już nic.
Bli, dobra, nie. Porusz... Nie zro... Sorry, mam siedem tasków do zrobienia. Poruszam się z prędkością zero przecinek dwa kilometra na godzinę.
A ty się wywalmy, będzie się prowadzić
<laughs> Dokładnie,
A, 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 ja nie, a ja nie dość, że nie mam nic do robienia.
Aha.
O, lowersi no.
No dropnijmy Nestima.
Ale, ale to mi sobie mojego sekretarza stanu zabił.
Dropnijmy Nestima po prostu.
Za co mnie?
Bo Joe jest majorem. Ja jestem... Jeżeli Joe uważa, że jestem dobry. Joe, jak myślisz?
E, jak coś trzeba... E...
Dobra, e, to mówcie rolę. Nawet jeśli jeden z was zostanie zgadnięty, to wyrzucę dru drugiego, więc to.
No słuchaj, no o mnie mówił, no ja jestem tym inżynierem.
Nie. Keszko drogi.
Tak.
No to jakie... No to pochwal się, jakie tam sabotaże naprawiłeś.
Naprawiłem jednego elektryka. Więcej nie zużywałem, bo siedziałem bo Pokaz- Pokazywałem Michelosowi, że siedzę w wencie pod komsami.
Jednego elektryka naprawiłeś.
A, no to powiem ci, jak to u mnie wyglądało. Ja naprawiłem...
E, Jak, jak tańcowałem przy tobie...
E, Prze... Nie, nie, poczekaj, poczekaj, nie.
E, nie, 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 przerywaj mi.
I, dobra.
Nie, nie, nie. Ja
siedemdziesiąt sekund, do pięćdziesięciu sekund daję ci czas.
Dobra. E, No to generalnie Jacking, jak ja z tobą i Reginaldem tam byłem, y, to potem pobiegłem sobie y, pod laba i y, z- zrobiłem y, w specimenie taska i wróciłem się. Pod office'em pokazywałem Michelosowi, że jestem y, inżynierem y, i tak.
Już koniec, to moja kolej. E, jestem inżynierem, naprawiłem dwa razy światło, raz komsy. Myślę, że zobaczę, jak montuję przy laboratorium, bo wyskoczyłem, żeby naprawić właśnie te światła. Bo jak jest się węcie, to nie można naprawiać. Po czym e, poszedłem i patrzyłem, bo mam e, ten, e, jak to się nazywa, modyfikator, który daje mi dostęp do admin panelu i patrzyłem, kto tam sobie siedzi. No, taski próbowałem zrobić, no ale jako Giant mam trzy na dziesięć, więc raczej tasków nie zrobię. Chciałem powiedzieć, że no...
Nie było to siedem na dziesięć wcześniej.
Mówiłem, że siedem tasków potrzebuję.
Ja, ja ci powiem tyle. Ja cię mogłem tam w tym o dwa zabić. Ja
Ile, ile masz tasków na Steam? Ile masz tasków na Steam?
Pięć. Bo dużo w wencie siedziałem.
No ja bym... Ja... To jest Nesty według mnie. No, udało się.
Kurde!
G G.
E, za, e, za mało tasków zrobionych miałeś.
Ej,
Fifi miała akurat wymówkę na to.
No ale ja jestem Giantem.
Ej, ja mam pytanie.
No Fifi, Fifi miał wymówkę na to.
No kurde.
Fifi
Pierwsza gra Mystikiem od aktualizacji. Powinienem wiedzieć, kto konkretnie zginął. To jest fajne w sumie. Więc no... Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tylko oczywiście ustawienia są dobre. Bo nie wiem, jak Olga ustawiła, więc ciężko, ciężko mi stwierdzić, ciężko mi stwierdzić. Dobra, chodźmy dalej. Dobra, siup, karta. I Adi zginął. Crafter tego nie zabił.
Ej, co to?
Nie!
E, ciało ma sekundę, ciało ma sekundę jakby coś, ciało ma
King. mister Joaquin.
Weźcie nie wywalcie.
Ciało ma sekundę.
Eee, e, to nie tak jak to, jak to wygląda.
mister mister My, nie, mister Jacking. Jak tak można? Ja ogólnie powiem, jak to wyglądało.
E, no tak, jak, no tylko jak, jakaś losowa nitka się przyłączała do mojej rę- ręki i kazała mi zabić, no.
A, okej.
No, a, czyli, czy jesteś weteranem, po prostu on chciał cię zamordować.
Komedii. To skip jak to komedii. Bo już myślałem,
Nie ma, ja mam nie, nie taka nitka połączona do tej krzyża nade mną była.
Dawajcie na mnie i ja sobie
A, dobra. No, te wiesz co, to mi też tak... Nie, czekaj, nitka mi rękę wzięła na ciebie. Tak wiesz.
Dajcie na mnie, ja sobie już pójdę, będziecie mieć mniej.
Nie.
Dobra, to jest Jackie, dobra. No, no, koleżka zabił tym Giantem. Ja wchodzę do, do laba.
No tak, zabiłem, ale jakaś, ale jakaś nitka z y,
Joe, że
No mówi, że Papeter go opętał, no Jezu.
krzyżem nade mną.
A, a, nie zrozumiałem.
No to właśnie Fifi teraz, żeś
Myślałem, że to jest taki szans.
Ale wątpię.
wydupił nie, niewinnego. Żeś niewinnego wydupił.
No czemu nie daliście na mnie?
No ej, na serio nikt tego nie zrozumiał.
Chyba, że
No Papeter!
Czemu nie- czemu-
No ale to tamci nie zrozumieli.
O, yy, dobra. Mm, Fifi, Fifi, Fifi. Fifi, Lucek nie. No to Reggie, Reggie. Reggie.
Naprawdę, guys?
Nie, dobra, dobra, e, ktoś, przy- ktoś was wziął?
Naprawdę?
Kogoś.
Jak ktoś masywny jockeying y, robi taski, jako duszek.
Nie, jakby...
Naprawdę?
<laughs> Nie, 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 Lucyfer, bo myślę, że kogoś przejęto.
Hmm?
Nie wiem, jakby ja z Regim dobiegaliśmy do tego ciała po prostu.
A, no to pewnie ktoś zwentował.
Możliwe
A to kto zabił?
Prawdopodobnie węd.
Znaczy, jak Lucek nie jest, Fifi też nie jest, to Nestim chyba.
Tak, to jestem ja! Wywalcie mnie, proszę!
Ej, ale mi się nie
Nie, to
No, proszę na mnie, nie, serio. Ja,
Według mnie on jest taki czysty, jest moim medykiem od początku rundy. On mnie chronił pięć
No nie, nie, nie,
Ej, mapka, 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 powiem tak, fajna, fajna rola.
Ty- tyle razy mnie-
Nie, ja jestem właśnie
Wiele razy już mnie impostor chciał zabić, ale on mnie uratował. Już pięć impostorów wytypowaliśmy dzięki niemu, to jest jest-
Ja jestem impostor supportem, ja jestem y, po prostu medykiem z krupostorem i...
Nie, nie.
Palić. Proszę.
Jesterem. To brzmi jesterem.
A i tylko takie pytanie, dlaczego Crafter tak chyba obok Reginalda tak chodziłeś, jakbyś chciał, chciał
Dokładnie.
Gonił mnie.
skomunikować to, żeby, żebyś, żeby mnie zabił.
No nie, tak, mam tiebreakera! Mam tiebreakera! No tak.
Nie, nie masz.
Lecę, papa.
Nie masz.
Chciałem sprawdzić, czy cię zabije, nie?
Aha, spoko.
Nie, no kurde.
Nie.
Mm, tak trochę niepokojąco, ale dobra, bywa. A, Nestim, Nestim. A, a, a. Fifi. Fifi umarł. Lucek, Crafter. Lucek, Crafter. I Nestim. Reggie. Tak, Lucek. Albo Olga. Też można.
No, po, no co zgłaszacie? Dajcie mi to.
Gdzie jest ciało?
Myślałem, że to Lucyfer że Nestim
Ciało jest
Jest ciało.
faktycznie zabił.
No to dwóch podejrzanych mamy.
Ciało jest
A, no to ja to zabiłem, bo ja tam byłem.
Nie. Nie, Nestim nie zabił, Lucek nie zabił, Crafter nie zabił, Olga albo Reggie.
E, Ol Olga jest
No to pewnie, pewnie
No to chyba Olga, bo szła od dołu.
Ol nie, Olga jest pod dropshipem.
Olga i Reggie.
W tym momencie. W tym momencie Olga biegnie pod dropshipem.
zastanawiam się- Ja właśnie mówiłem po początku, no to Olga i Reggie.
No.
Dobra, pan...
Ja już Reggie idę,
To Olga.
To będziesz czekaj, Olga, Olga.
to ja już, re, ja już idę na max dwa Reggie.
Dlaczego mnie nie zabiłeś?
Olga, ile to ciało ma sekund?
Nie mam pojęcia.
No to koniec, bo to był, to był noisemaker, kochana.
Reggie, kim jesteś? Przyznaj się.
No to...
Co?
Gute Nacht.
Jaki noisemaker?
Zabiję, przecież w poprzedniej rundzie był Matchmaker.
Był noisemaker.
Kurde, zrobiłem.
Już hajs, Gute Nacht.
Ej, wiedziała, dobra, Reginald, Reginald kim jesteś?
Cholera.
No to Reggie. Bywa, dobra, bywa.
Reginald, kim jesteś?
Kim jestem? Ja jestem...
No, Reggie, odezwij się.
Jestem cleaner.
Raczej jesteś popokiełką, nie, nie, nie
Kim jesteś?
Nie, nie słuchać mnie? Jestem cleanerem.
On jest. Tak,
Kim jestem? Jestem clearem.
Coś, Reginald nie jest pupeterem.
Okej.
Jestem pap... No bez kitu mnie papeter Olga z ten... Zmusiała ten, ja zabiłem. No i mnie Olga ten, rozumiesz?
Jakby każdy zagłosował na ciebie, Reggie, więc no.
A dawajcie na mnie.
Mi się takie marionetki pojawiły, tak ja wiesz, wiesz o co mi
Reginald, dawaj na mnie. Na mnie daj.
Nie.
chodzi. To...
Na mnie daj Reginald.
Na Olgę. Na Olgę.
Na mnie.
Nie, ja strzelam się
Na Regiego. Znaczy, kurde, Reggie na Regiego.
Na mnie, bo mam tiebreakera. No nie.
No to G G, wygraliśmy.
O wow.
Chyba G G. Znaczy nie no, myślę.
No chyba ta.
No G G w stu procentach. W stu procentach.
Chyba.
Ale to dla mnie.
A, ale jak zrobiłeś?
Nie, żartowałem. Nie dla mnie.
Spiteful, okej, spoko. Pierwszy raz.
No.
Jezu.
Miałeś mnie zabić.
To tam...
Nie, nikt nikogo nie zabija.
To tam tak...
Zabijcie mnie.
Nie.
Jakby wszystkie osoby tutaj były clearowane przez resztę osób tutaj, więc...
Chcę powiedzieć tak.
Y...
Dobra,
Nest...
No mamy impas, póki nic się nie
Lucyfer.
Nie no.
stanie.
Prawdopodobnie Nestim.
Lucyfer.
Nestim. Nestim.
Tak, ja jestem, tak, ja jestem.
Nestim. Ty nie jesteś.
Ja. Ja jestem.
Prawdopodobnie którejś z tej dwójki. Albo Michelos, albo Craft.
Ja jestem.
Znaczy, ja zdradziłem poprzednio tego impostora, więc no to mogę się tym.
Nie jesteś. A, no to... No to jednak Craft, albo Nestim to, to, to za bardzo gra Restera.
Nie wiem, ja myślałem, że zdra zdradziłem Olg. Powiedziałem, że ona jest zła, nie?
No tak.
A, a Olga chyba była dobra właśnie.
Dobra, przyznaj się, Michelos, jakim jesteś impostorem?
A czemu?
I dlaczego mnie nie zabiłeś?
Nie.
Spiteful jest Universal.
No tak, to prawda.
O, Crafter, Crafter.
Lecz e, też istnieje taka możliwość, że bo na Reggie był na sto procent, to właśnie kręciłeś się w, pie- w tej pierwszej, czy tam drugiej rundzie, już nie pamiętam, obok niego.
Dobra, Crafter.
Sądzę, że możliwe, że mnie zabić, wiesz? Czy coś, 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 coś właśnie, coś, coś, coś kręcisz. Coś mam
Ej, a co robi, co robi Harlatan, bo jestem harlatanem i
Szarlatan?
Tak.
musicie mnie walić.
Yy, masz obszary, obszary yy, reportowania ciał są mniejsze albo większe.
Na pewno.
O.
Ale on kłamie tą rolę.
A nie mogli po prostu zrobić, czy nie da się reportować ciał?
Mi, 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 mi. Blind nie działa.
Cicho.
A ty nie żyjesz.
Cicho powiedział.
Dobra, jak coś.
<laughs>
Tak za bardzo nie żyje.
Crafter, jakim jesteś impostorem?
Co?
Ja wygram z tobą, wygram z tobą, Crafter.
No ale na Craftera głosujcie.
No musisz mi powiedzieć, e, jakim jesteś impostorem.
No ale ja nie jestem impostorem.
Znaczy...
Lucek, wygramy razem, wygramy razem, tylko powiedz mi, jakim jesteś impostorem.
Na pewno? No. Na ambasadora, co ci to?
Na Steamie ci powiem, na Steamie ci powiem.
E, on nie jest. On nie jest ambasadorem. Został mi ostatni safe shot.
E, czekaj, ty jesteś vigilante, czy co?
A no tak!
Znaczy, e, nie, nie, nie.
Yo. No to Nestim strzel Crafta powiedzmy... Powiedzmy, powiedzmy.
Ale strzeliłem już Lucka ambasadora.
A... A to masz ostatni safe shot.
Tak, ale mi zniknęła, bo w zeszłej rundzie na Redziego po Petera,
Dobra.
A, no faktycznie, no faktycznie, dobra.
a w tej rundzie na ten, i to na jedną rundę.
Nie no, ale...
Crafter, crafter, crafter.
To na mnie teraz, na mnie teraz.
Czemu na przykład nie ty się spytam?
A.
Bo ja, bo to jestem ja.
Czemu nie ja?
No, no, clearujesz Nestima, clearujesz Michelosa, a...
Bo to ja.
A się...
A ja wykliruję Lucka!
A, od ciebie...
Na mnie! Na mnie, Crafter!
Powiem tak,
Bang bang!
Crafter, na mnie!
powiem tak.
No nie.
Clickbait.
No. Powiem tak, no jestem...
Mam tiebreakera!
Jestem amnezją.
Jak to teraz nie zadziała, to nie wierzę.
Nie działa.
Dobra.
Czemu to nie działa?
Nie ma tiebreakera.
Nie masz payback.
No
Nie rozumiem.
No ma?
nie ma.
To... Chyba jacyś źli. O kurde, zniknął.
Chciałem powiedzieć, że zabiłem to ciało i...
Michelos zabił, no nie? Michelos zabił.
Za, zabiłem to ciało i proszę mnie wywalić.
Dobra, z... no dobra, dam na Nestima, niech ci będzie Nestim.
Bo ja chcę po prostu sobie iść już.
Ale nie, to w tym momencie to ty trolujesz, czy... Bo tak trochę nie wiem.
Eee, po prostu nie chcę grać tą rolą.
Troluję.
Nie, dobra,
Troluję.
Troluję.
nie.
A.
Nie, tak na serio, tak na serio. Crafter zabił na prawy reaktorze i ten.
Warna potrzebuje.
No, no zagłosujesz na Crafta?
Tylko chcę go strzelić, tylko nie wiem, czym jest.
No i tak, i tak się nic ten...
Nie, no bo mam jeszcze...
O wow!
Ja P D! Ej, dobrze mówiłem, że Crafter jednak.
No, no jakby, gdyby, gdyby Nestim
Dobrze mówiłem.
O!
nie zagłosował na siebie,
Nie, dobra, nie chcę mi się.
Dobra, to jest trollowanie.
gdyby Nestim nie zagłosował na siebie.
Warna powinien dostać.